Cześć, witajcie. Nazywam się Mariusz Śwircz, część z Was na pewno mnie zna, kojarzy. Brałem udział w kampanii informującej, uświadamiającej, że choroba taka jak fibromialgia istnieje, jest chorobą poważną. A wielu z Was w ostatnim czasie zadaje mi pytanie, jak się czuję. Powiem tak, czuję się całkiem świetnie. Udało mi się pokonać wiele problemów, cofnąć wiele rzeczy, niestety nie wszystkie, ale to, co mogę z dumą powiedzieć, od 4 lat żyję bez bólu, bez tego ciągłego, przejmującego bólu. Przypomnę, niektórym byłem w 6. stadium fibromialgii. Mówi się, że w ostatnim nie ma z niego wyjścia. Chodziłem o dwóch kulach z ogromną trudnością, zażywałem mnóstwo różnych leków przeciwbólowych, a dzisiaj tak nie jest. I wielu pyta, jak zdrać sekret. Powiem wam, bardzo długo przygotowywałem się do tego podcastu, do nagrania tej wypowiedzi. Sądzę, że dzisiaj, po tym szczególnie co usłyszałem, co przeczytałem na naszej stronie Razem Fibromialgii, która ma być swoistą grupą wsparcia, post jednej z członkiń, Sylwii, która, no, można powiedzieć, naskoczyła na nas osób chorych, którzy mają się wziąć w garść. Okej, na pewno chciała zrobić coś dobrego i tutaj nie będę w żaden sposób jej linczował. A Sylwia, dzięki za każde dobre słowo, za to, że chcesz mówić o metodach, czujesz ogromną potrzebę pomagania ludziom. Jednak warto wziąć pod uwagę, że no, pomagać trzeba umieć i nie każdego zmobilizuje taka forma, którą przedstawiłaś. Każdy z nas cierpi. Każdy z nas cierpi nie tylko z powodu bólu, ale wielu, wielu innych ograniczeń, ogromnej senności, ogromnego zmęczenia, czasami bezsenności, bo ten sen to jest raczej letarg, a nie w żaden sposób możliwość poprawy naszego stanu zdrowia, regeneracji i tego, że możemy wstać i czuć się świetnie. Ale przechodząc do meritum, co mi pomogło? Słuchajcie, zabrałem się od merytorycznej strony. Sam jestem po ekonometrii, więc wykonałem po prostu badanie empiryczne, statystyczne, gdzie zadałem sobie dwie tezy, dwa pytania. Pierwsza, stosunkowo prosta. Co powinienem dostarczać mojemu organizmowi, aby miał wszystko, czego potrzebuje, czyli w teorii sam sobie radził z wieloma problemami, chorobami, infekcjami itd., itd.
To pytanie było kluczowe i powstało ono przy rozmowie z lekarzem, który opiekował się mną. Powiedział, że okej, musi pan coś robić, szukać jakiejś alternatywnej metody, bo medycyna akademicka niestety nie jest panu w stanie nic zaproponować. Jest to choroba nieuleczalna, na którą nie ma lekarstwa i my jako lekarze, nawet profesorowie, rozkładamy ręce. My co najwyżej możemy się próbować dowiedzieć, co to jest za choroba, jaki to jest genotyp, jaką ma genezę, spróbować zadać sobie pytanie o jej przyczyny, ale nie potrafimy na tą chwilę żadnych konstruktywnych odpowiedzi udzielić. No i to pierwsze pytanie, które sobie zadałem, było, przepraszam za dodatkowe dźwięki, było o tyle trudne i o tyle proste zarazem, bo można było łatwo znaleźć na nie odpowiedzi. Odpowiedź każdy z Was i zachęcam Was do tego, żebyście sami odrobili tą lekcję, poszukali informacji na ten temat z dietetyki, podstaw dietetyki, co powinniśmy się odżywiać. To ja Wam podpowiem, tak pokrótce. Powinniśmy jeść w różnych stosunkach tłuszcze, różnego rodzaju tłuszcze, białka i węglowodany. Węglowodany proste, węglowodany złożone, mniej więcej w takiej równej proporcji. Wtedy nasz organizm będzie odpowiednio odżywiony. No ale to nie jest odpowiedź, o którą mi chodziło, ponieważ i węglowodany, i tłuszcze zawierają jeszcze inne związki, na przykład witaminy, różnego rodzaju enzymy, mikro- i makroelementy, pierwiastki, które również są niezbędne naszemu organizmowi, żeby chociażby zachować odpowiednią gospodarkę, czy też równowagę zasadowo-kwasową. Takowa musi w organizmie również zaistnieć. Dlaczego o tym mówię? Bo często w badaniach moczu podaje się pH moczu. Jak zwrócicie uwagę, zapewne większość z Was będzie miała wynik w okolicach 5-6 pH, a powinien być na poziomie 7, 7,4. Wtedy możemy mówić o tym, że nasz organizm ma zachowaną równowagę zasadowo-kwasową i nasze nerki na odpowiednim poziomie pracują. Już jeśli uda Wam się te informacje zebrać, to świetnie, bo będziecie już wiedzieli mniej więcej, jaki poziom minerałów, mikro, makroelementów musicie dostarczać. I teraz drugie pytanie, Znowu proste, ale odpowiedź była szalenie trudna do określenia, ponieważ też wymagała ogromnych ilości obliczeń, ale przede wszystkim poszukiwania źródeł, badań, mówiące o tym, jaka zawartość jest wartości odżywczych w naszych produktach, w naszym codziennym odżywianiu. No i wyobraźcie sobie, że trzeba, no bo po co jest nam to potrzebne? No po to, żeby określić, ile tych wartości odżywczych codziennie dostarczamy do organizmu. Oczywiście każdy z nas wstając je jakieś śniadanie, je jakiś obiad i jakąś kolację. Czasami są jeszcze jakieś przekąski, jakieś grzeszki, które nam się tutaj pojawiają. No i okej, one są. I to wszystko zebrane razem daje nam jakiś wynik. Ja gdy zebrałem swój wynik, czyli ustaliłem, co przez ostatnie 12 lat zwykle jadłem na śniadanie, okazuje się, że nie jadłem śniadań, jadłem obiad, kolacji, jakieś przekąski, czasami fast foody. I gdy zebrałem te wszystkie informacje, to miałem już mniej więcej średni obraz tego, jak ja się odżywiam. Dwa, musiałem zobaczyć, ile w danych pokarmach jest tych wartości odżywczych, mikro, makroelementów, które powinienem i pierwiastków, które powinienem dostarczać do mojego organizmu. No i uważajcie, wynik wyszedł mi katastrofalnie niski. Okazało się, że przez ostatnie 12 lat odżywiałem się na poziomie, albo dostarczałem do mojego organizmu w formie pożywienia jakieś 15, maksymalnie 20% tego, co mój organizm potrzebuje. Jaki był wniosek? Mimo ogromnej nadwagi byłem skrajnie wyczerpany i niedożywiony. Jak mógł w takiej sytuacji funkcjonować normalnie mój organizm? No normalnie nie mógł. Funkcjonował, bronił się tak długo, jak potrafił, ale okazało się, że to jest wszystko. Że niestety zapasy się wyczerpały. Zaczęliśmy z lekarzami, bo przedstawiłem wyniki lekarzom, nawet profesorom, którzy zajmują się w Polsce badaniami nad fibromialgią. I oni powiedzieli ze zdumieniem, że w życiu nie zwrócili uwagi na to, że odżywianie może mieć tak ogromne znaczenie i wiele osób, mówi, faktycznie może być niedożywione. Ale czy dożywianie teraz organizmu odwróci ten stan rzeczy, nie są w ogóle przekonani, pewni, to trzeba spróbować. No, dla mnie woda na młyn. Spróbowałem. Pierwsze efekty miałem po 4,5 miesiąca. Tylko problem był taki, no, co trzeba było przez ten czas jeść. No, okazało się, gdy zliczyłem, biorąc pod uwagę wyniki badań różnych niezależnych instytutów, którzy prowadzą badania zawartości wartości odżywczych w różnego rodzaju pokarmach, warzywach, owocach, No to okazało się, że warzywa, które mieliśmy w latach 80., kiedy byłem dzieckiem, a obecnie niestety są bardzo mocno zubożone o wartości odżywcze. Taki bardzo skrajny przykład, który mnie uderzył, to na przykład zawartość bodajże beta-karotenu w marchwi albo jakiejś innej substancji. Musiałbym to teraz wrócić do tych notatek, a nagrywam to po prostu tak ad hoc. To okazało się, że w latach 80. wystarczyło, że zjadłem jedną marchewkę, obecnie musiałbym ich zjeść w okolicach 9, żeby dostarczyć dzienne zapotrzebowanie danego pierwiastka, który jest w marchwi na dzień dzisiejszy. Okazało się, kiedy zacząłem zliczać, na śniadanie musiałbym zjeść około 1,5 kg różnych produktów. Dzięki temu dostarczyłbym tą dawkę wartości odżywczych, które są przypisane śniadaniu. No i kolejne 1,5 kg na obiad i około kilograma na kolację. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo dużo. To też jest bardzo drogie, żeby taką ilość wartości odżywczych i pożywienia w ogóle przyswoił organizm. Ktoś powie, nie da się. No można próbować soki, ale uderzyła mnie jeszcze jedna tabela, która pojawiła się w tych badaniach. To jest zawartość substancji szkodliwych i niepożądanych, tak zwanych pestycydów w tych produktach. No i okazało się, że jedząc tak duże ilości, no dostarczyłbym wartości odżywcze, ale niestety też duże ilości rzeczy, które nie są koniecznie potrzebne w tym organizmie. Krótko mówiąc, obecna żywność jest pusta, jest mało wartościowa. To przykre. Co mnie skłoniło? No, do poszukania mądrej suplementacji. Również tutaj poprosiłem lekarzy o wsparcie. No, tutaj doszliśmy do wniosku, że suplementacja, która jest dostępna, a jest dostępna naprawdę na bardzo szerokim poziomie w aptekach, w najlepszym przypadku najdroższe preparaty przyswajają się w okolicach maksymalnie 30%, z tego względu, że są przygotowane w sposób chemiczny, laboratoryjny przez światowe laboratoria. No i może dochodzić do witaminozy, czyli przyjmowanie bardzo dużych ilości, owszem, wpłynie na przyswajalność tych pierwiastków, tych witamin, ale niestety może też uszkodzić w jakiś sposób niektóre organy, typu nerki, typu wątroba, która i tak w ogóle ledwo, ledwo zipi po takiej ilości leków przeciwbólowych, które do tej pory przyswajałem. Więc skupiłem się na poszukiwaniu lepszych suplementów. Są one dostępne. Są to suplementy pochodzenia roślinnego, zwierzęcego, krótko mówiąc bardziej pochodzenia naturalnego. To są różnego rodzaju aloesy, to są różnego rodzaju koktajle białkowe. Nie chcę reklamować firm, których korzystam. Osobom zainteresowanym wiadomości prywatnej mogę przekazać dokładną listę suplementów, które ja biorę, które mi pomogły.
I to jest udowodnione w sposób też medyczny, naukowy, nie na zasadzie wydaje mi się, że to mogłoby mi pomóc. Ale mówię, zwróciłem uwagę na to, żeby jeść odpowiednią ilość białka, białka pełnowartościowego, które zawiera wszystkie aminokwasy egzogenne. Zwróciłem uwagę również na to, żeby była odpowiednia postać i odpowiednia wartość magnezu, tyle ile organizm dziennie potrzebuje, grupy witamin B, witamina C, no i przede wszystkim witamina D3 z dodatkową witaminą K2MK7. Kiedy zrobiłem sobie badania, jakie spustoszenia albo jakie braki mam w organizmie, to właśnie witamina D miałem na poziomie 6 nanogram na decylitr, bodajże taka jest to jednostka, to jest określenie witaminy D3, D25OH bodajże, gdzie norma podobno jest określona na poziomie 80, więc to było skrajnie niskie. Poza tym lekarze stwierdzili również osteoporozę w dłoniach, czyli skrajne odwapnienie już tych części. No, pracowałem ewentualnie przy komputerze albo prowadziłem samochód, więc to dłonie nie były w jakiś tam sposób mocno obciążane, dlatego organizm widocznie potrzebował wapni gdzie indziej. Polecam zastanowić się nad tym, jaki ślad wapniowy w waszym organizmie i do czego wapń jest również wykorzystywane oprócz tego, że wykorzystywany jest w kościach. No i wyobraźcie sobie, zacząłem uzupełniać, ale tylko do wysokości dziennego zapotrzebowania. Tak zalecili mi lekarze, żeby nie przesuplementować się, żeby nie za bardzo wzbogacać. Najlepsze skutki są, kiedy jem śniadanie i uzupełniam to suplementem. Mamy dużo większą ochronę dla układu pokarmowego i zdecydowanie większe wchłanianie. Musiałem również też poprawić wchłanialność tych suplementów poprzez jelita. No i tutaj niezbędne było stosowanie również aloesu, stosowanie błonnika. To nawet pomogło to, że zaparcia, które miałem i takie bardzo nieczęste wypróżnianie spowodowało, że mój organizm zaczął zdecydowanie lepiej funkcjonować. Tak jak napisałem tutaj w wpisie, pierwsze efekty miałem dopiero po 4,5 miesiąca. Długo. Ktoś powie bardzo długo, niektórzy tyle nie wytrzymują. Ja wykonując obliczenia, wykonując te wszystkie rzeczy, dochodząc do wniosku, że mój organizm jest skrajnie niedożywiony, doszedłem do takiego wniosku i postawiłem sobie tezę, skoro jestem niedożywiony i zacznę się odżywiać na porządnym poziomie, czyli to, co organizm codziennie potrzebuje, organizm ma duże pokłady i dąży do tego, żeby żyć w stabilizacji, w końcu będzie musiało to przynieść jakiś efekt.
Nie marzyłem o tym, żeby dojść do takiego stanu, jakim obecnie jestem. Przekroczyłem swoje wyobrażenia, marzenia, wyszedłem z łóżka, nauczyłem się na nowo chodzić, chodzę bez kul. A co więcej, po 8 latach wróciłem do grania w piłkę nożną. Nie jest lekko, nadal mam nadwagę, ale mam siłę, wysypiam się, mam normalny sen. Mówię to wszystko z pamięci, nic sobie nie przygotowywałem, a miałem potężne problemy z wypowiadaniem się. Więc w tej chwili no po prostu jest rewelacja. Życzę Wam wszystkim czegoś takiego, ale to nie jest prosta droga, to jest bardzo trudna droga. Ja jestem przygotowany merytorycznie do tego, żeby z Wami dyskutować o takiej czy innej rzeczy. Wiem, że niektórym pomagają CBD i LDN i różne, różne, różne środki z marihuany. Każdego to jest wolna decyzja. Ja tego nie musiałem stosować. Owszem, na pewno jest to element, który będzie wpływał pozytywnie na czyjeś samopoczucie. Ja odniosłem się tylko do tego, co jest naturą. No niestety nienaturalne jest to, że musimy być skazani obecnie na suplementację, ale jeśli stać kogoś <clears throat> i ktoś ma tak dużo samozaparcia, aby odżywiać się w 100% zgodnie z zasadami dietetyki, zachęcam. I niech nam mówi o tym, jakie są jego odczucia, jak poprawia się jego zdrowie. Bo powiem Wam szczerze, jeśli nie weźmiemy się za podstawy, a podstawą jest odżywianie, bo jesteśmy tym, co jemy, nie możemy sądzić, że będziemy mieli długofalową poprawę swojego stanu zdrowia. Ja żyję już prawie 5. rok bez bólu. Prowadzę własną firmę, zajmuję się szkoleniami, szkolę ludzi, inspiruję, jestem także mówcą motywacyjnym, lektorem. Realizuję się w sposób niesamowity, ale musiałem się nauczyć żyć na nowo, wykorzystując swoje dotychczasowe życie, biorąc pod uwagę pewne ograniczenia, które jednak są, ale są już w tej chwili naprawdę niewielkie i szczerze mówiąc <coughs> życzę Wam dużo zdrowia. Co jeszcze Wam powiem tak, w 2014 roku, to też jest taka duża ciekawostka, przeszedłem 16 razy anginę ropną. Otrzymywałem 16 razy antybiotykoterapię, to jest w ciągu 12 miesięcy i to są informacje, które mam od mojego lekarza, bo ja tego nie liczyłem, to mój lekarz liczył. 16 razy antybiotyk, wyobraźcie sobie, cud, lekarz powiedział, że mnie to jeszcze nie zabiło. I to był taki element, którym powiedział, żebym po prostu szukał alternatywnych metod. W związku z tym, że miałem takie ogromne stany ropne w gardle, zostałem skierowany do laryngologa. Laryngolog na pierwszej tylko wizycie powiedział, to musimy panu wyciąć te migdałki. Ale ja byłem uparty i powiedziałem, dobrze, ale z jakiego powodu? No bo jak ma pan ropę, to trzeba je wyciąć.
A ja mówię, no ale to z jakiego powodu? Byłem nadal uparty. No i ja mówię, no zasugerowałem to może pani doktor, sprawdźmy, czy nie wiem, czy mam jakąś bakterię, czy może jakiegoś paciorkowca, bo wiem, że on może takie sugestie dawać. No i lekarka mówi, no okej, zrobiłem panu badania. Tylko był warunek, że musiałem być chyba bodajże przez tydzień bez żadnego antybiotyku. No i to udało się. Zrobiono mi wymaz gardła, wróciłem potem po wyniki na konsultację do lekarki, no i doktor mówi, no to wytniemy panu migdałki. No dobrze, ale jakie mamy wyniki? No ma pan w sumie normalną, naturalną florę bakteryjną, nie ma pan żadnego paciorkowca, żadnego gronkowca, nic się tutaj nie dzieje. Okej, ale ja bym panu wycięła te migdałki. Ja mówię, no ale dlaczego, skoro jest okej? No ale kto wie, może coś siedzi w środku. No to ja powiem tak, no to ja się zastanowię i wtedy do pani wrócę. No i nie wróciłem i wyobraźcie sobie, jest 2020 rok, ja nadal mam migdałki swoje, własne. Nie ma w nich żadnych dziur, wszystko się bardzo dobrze zasklepiło. Co więcej, już od ponad roku nie chorowałem. Teraz mamy sezon grypowy. Mnie i mojej rodziny grypy się już w tej chwili nie imają. Jak to zrobiłem? No to jest właśnie kwestia odżywiania i oczyszczenia jelit, czyli ten błonnik, czyli naturalny sposób, to co musimy dać jelitom, żeby miały to, co potrzebują. No i kolejna kwestia, którą wziąłem, no to jest też probiotyki, pożywne bakterie, bakterie kwasu mlekowego. Tutaj mamy bardzo duże polskie złoto, czyli kapusta kiszona, sok z kapusty kiszonej, ogórki kiszonej. Jak czasami macie roczne czy dwuletnie ogórki kiszone gdzieś tam pochowane, to zobaczcie, na nich jest taki biały nalot. To są właśnie bakterie kwasu mlekowego, to jest to złoto, które potrzebują nasze jelita. Bo bakterii potrzebujemy w okolicach 2 kg mieć w jelitach, a tyle nie mamy. Szczepów bakterii, które zamieszkują nasze jelita. Ostatnio gdzieś czytałem, że to jest nawet 4000 różnych rodzajów. No zobaczcie, gdy idziecie do lekarza i bierzecie antybiotyk, a lekarz przepisuje wam koniecznie jakiś probiotyk. I tam jest 1 do 4 szczepów bakterii. Mi się udało zdobyć taki, które ma 12 szczepów, miliard bakterii plus pożywka. To jest o tyle kluczowe, ponieważ kwas żołądkowy, który jest bardzo kwaśny, to jest kwas solny, rzędu 0,5 do 1,5 pH i on taki ma właśnie być, no, potrafi zabić wszystkie bakterie w naszym przewodzie pokarmowym. Kiedy mamy taką dwuskładnikową kapsułkę, pierwsza się rozpuszcza właśnie, kolejna, druga z pożywką i z bakteriami już się rozpuszcza w jelitach. Jest pożywka, bakterie szybciej się namnażają, szybciej Rozmnażają się w naszych jelitach, zasiedlają te jelita. No i mówi się, że jelita są naszym zdrowiem. Poza tym ostatnio u jednego lekarza, który bardzo skrytykował to, że jelita odpowiadają za naszą mądrość, że za naszą <laughs> mądrość też w jakimś tam stopniu, ale za naszą odporność organizmu, powiedział, że to szpik kostny produkuje białe krwinki. Tak, oczywiście ma rację, ale żeby szpik również działał właściwie, potrzebne są właściwa flora jelitowa. Może to tyle na teraz. Czekam na Wasze pytania, kontrargumenty. Chciałbym, żeby ta grupa Razem Fibromialgii czy strona Fibromialgia zaczęła żyć na nowo, właśnie poprzez mój krótki dźwiękowy artykuł, bo nie sposób tego opisać, dlatego postanowiłem to po prostu nagrać, żebyśmy pospierali się, podyskutowali. Chciałbym zmusić Was do samodzielnego poszukiwania, ponieważ to będzie Waszą motywacją. Poszukanie odpowiedzi, czy naprawdę jesteśmy tym, co jemy, co powinniśmy jeść i co jem, ile dostarczam wartości odżywczych w swoim codziennym pożywieniu. I tyle. Życzę Wam dużo zdrowia, dużo sił, cierpliwości i zachęcam do gorącej dyskusji. Trzymajcie się, hej!